Wykorzystanie dobrej szansy prowadzi zwykle do dobrego, a bywa, że wręcz wspaniałego sukcesu. Tak łatwo i pięknie jest powiedzieć, że pieniądze szczęścia nie dają. Ale czy da się żyć bez pieniędzy? Spróbujmy żyć pełnią życia bez odpowiedniej ilości tych pieniędzy. Na przykład z wynagrodzenia za pracę na etacie, z emerytury lub renty, albo na przykład z zasiłku. Chyba stale będzie nam ich brakować. Ale jeśli jest szansa na lepsze, pełniejsze, po prostu bogatsze życie, to dlaczego z niej nie skorzystać? Z całym szacunkiem dla instytucji bankowej. Po złożeniu oprocentowanego na cztery procent depozytu w kwocie trzech tysięcy złotych po roku czasu zysk netto wyniesie niecałe sto złotych. Czy to w jakikolwiek sposób poprawi nasz standard życia? Czy nasze życie stanie się lepsze? No cóż, stać nas będzie na przykład na dwa dodatkowe obiady lub dwa bilety do teatru, a może dwie, trzy książki. Ale jest dobra szansa na znacznie lepszy biznes. Ta sama kwota depozytu, co depozyt złożony w banku, trzy tysiące złotych, może stać się kapitałem założycielskim do własnego internetowego biznesu, bez utraty własnego kapitału. Zysk netto to nie bankowe cztery procent, lecz jak widać znacznie przekracza pięćset procent. Z kwoty trzech tysięcy złotych jesteśmy w stanie wypracować dochód pięć i pół tysiąca euro. Czy to podniesie nasz standard życia? Uważam, że tak, zwłaszcza że taki zysk może być powtarzalny. Czy to zwiększy nasze finansowe bezpieczeństwo? Bezwzględnie tak, bo uzyskany dochód wypłacany jest w jedynej, najtrwalszej walucie świata, czyli w sztabkach inwestycyjnego złota, której siła nabywcza, siła nabywcza tej waluty, sztab, sztabek inwestycyjnego złota, jest niezmienna od prawie trzech tysięcy lat.
Pozostaje pytanie, w jakim czasie jesteśmy w stanie wypracować taki dochód? To może być miesiąc, parę miesięcy, rok. To zależy wyłącznie i tylko od naszego zaangażowania, naszej motywacji i konsekwencji działania. A zatem zapraszam, bo dla takiej wartości osiągalnego dochodu warto wykorzystać tę szansę. To rozsądna i mądra decyzja. Na, do, na taki dochód netto na pewno warto trochę popracować. Na początek, szanując Państwa czas, nasz wspólny czas. Właśnie drogą mailową przekazywać będę więcej szczegółów drogi do tego sukcesu. Drogi, którą idę ja i drogi, którą idzie tysiące osób z całego świata, ze wszystkich kontynentów. A zatem zapraszam.